Wiele firm, proszę Państwa, w tym czasie gdańskich, wielkich, ogromnie zamożnych, po prostu zbankrutowało. Niewiele odmienna była sytuacja rzemieślników. Friedrich K. Gottlieb Duisburg zanotował, że w mieście działało ich wprawdzie w 1809 roku jeszcze wielu, ale niektóre specjalności, te, które w XVIII wieku służyły luksusowi, te podupadły. Spójrzmy, jak wyglądała sprawa złotników. Zostało ich w Gdańsku 18, podczas kiedy w 770 roku działało ich 48. Podobnie było z mistrzami zegarmistrzowskimi. Oprócz złotnictwa gdańskiego przypomnę, że zegarmistrzostwo to czwarta z ważnych gałęzi rzemiosła gdańskiego doby nowożytnej. Bursztynnictwo, meblarstwo, złotnictwo i oczywiście zegarmistrzostwo. Kilku rzeźbiarzy ledwie zostało w mieście. Nadal liczny był natomiast cech stolarzy i producentów szkatuł, natomiast nieco podupadł cech krześlarzy. Tutaj na pewno Duisburg miał na myśli cech producentów angielskich krzeseł. To był cech, który zyskał w XVIII wieku ogromną popularność, ponieważ meble angielskie były bardzo popularne, a te oryginalne były niesamowicie drogie, w związku z czym produkowali gdańszczanie, gdański ten cech krześlarzy angielskich produkował krzesła, które były zbywane nie tylko na terenie Gdańska, ale na teren całej Rzeczypospolitej. To jest rzecz, która była bardzo modna i taka ważna. Oni w tym momencie podupadli. Moda na Anglię nie była może tym, co Francuzi najbardziej krzewili. Ubożała także ludność nie mająca funduszy na kosztowne zakupy po prostu. Nie można było nowego wystroju wnętrz robić, umeblowania. Dziwi dlatego, że właśnie ci rzemieślnicy związani ze stolarstwem, z wystrojem wnętrz mieli się wcale nie tak źle. Ale dlaczego? Otóż okazuje się, że francuscy wojskowi, naturalnie ci wyższej rangi, przebudowywali chętnie swoje kwatery. Zlecali więc dekoracje ścian, tapicerowanie mebli, zamawiali nowe sprzęty, kosztowne. Naturalnie wszystko z kasy miasta. Dla szerszej rzeszy rzemieślników dopiero przygotowania do kampanii austriackiej i rosyjskiej odmieniły tę sytuację. Gdańsk był ważną bazą dla koncentrującej się wielkiej armii. To też rzemieślnicy wybranych specjalności otrzymywali w tym okresie naprawdę bardzo duże zamówienia. Budowane w kościele Świętej Brygidy na terenie przed kościołem Świętej Katarzyny lawety i wozy transportowe. Było ich ponoć tyle, że zapełniono nimi wszystkie wolne miejsca w całym mieście. Przy Brogli Angielskiej ruszyła wielka piekarnia wypiekająca olbrzymie ilości sucharów, a bednarze do ich transportu mieli przygotować 50 tysięcy beczek. Znaleźli więc zatrudnienie piekarze, rzeźnicy, bednarze, kowale, kołodzieje.
Wszyscy ci zostali opłaceni z gotówki miasta. Jednak codzienne bytowanie w okresie napoleońskim było dla większości ludności miasta trudne. Czas ten charakteryzowały, jak wspomniałam, stagnacja gospodarcza, inflacja i wzrost cen, zwłaszcza żywności. Do tego doszły jeszcze zniszczenia na obszarze miasta, wielki pożar, który strawił w początkach lutego 1808 roku 40 domów przy Podwalu Staromiejskim. Zarzucono wówczas francuskim żołnierzom, że nie przyszli z pomocą w gaszeniu, a liczne rodziny pozostały bez dachu nad głową i straciły cały dobytek. Do tego wszystkiego doszła jeszcze ogromna inflacja. Drobne monety, tak zwany bilon brandenburski, tracił co chwilę na wartości. Sytuację komplikowało to, że w obiegu było sporo fałszywych monet, a więc takich, które miały zawyżoną zawartość srebra. Procederem fałszowania monet trudniły się Prusy. Rezultatem tych działań było to, że kupcy, straganiarze, przekupnie, właściciele wyszynków i gospód zaczęli odmawiać przyjmowania szóstaków. No i oczywiście ci, którzy dostawali te dniówki w tych szóstakach, no nie mogli nic w związku z tym kupić. Senat zdewaluował szóstaki, ale i tak nie osiągnęły one realnej kwoty. To też zagrożono, że jeżeli nie będą przyjmowane, no będą kary, ale i tak nikt tego nie przestrzegał. To samo spotkało inne monety, trzygroszowe pruskie Dütchen, które też dewaluowano, ale także one traciły z dnia na dzień na wartości. Nie będę już Państwa tutaj męczyć tymi cenami, porównaniem, ale w każdym razie chcę powiedzieć, że te ceny w okresie 1807-1813 skokowo, lawinowo rosły. Przyjdzie mi jeszcze powiedzieć, że w 1813 roku płacono już nie za mendel, tylko za sztuki, prawda? Także tak to wszystko się wydarzyło. Początkowo zaopatrzenie sklepów nie różniło się wiele od tego, do jakiego gdańszczanie byli przyzwyczajeni. W 1808 roku Dawid Köhler przy Mariackiej zamieścił ogłoszenie i anonsował, że można u niego kupić świeże kasztany jadalne, sardele, kapary, oliwki, prowansalską oliwę, limonki, sok cytrynowy, pistacje, włoski makaron, parmezan, szwajcarski i limburski ser. Inni sklepikarze oferowali w tym czasie takie produkty jak berliński ocet winny, soloną wołowinę z Holsztyna, berliński miód, rum i koniak francuski, angielski tytoń. To pokazuje, proszę Państwa, tu pokazuje to, jak XVIII czy początek XIX wieku wygląda w Gdańsku. Oczywiście te towary nie były dla wszystkich dostępne, ale Gdańsk jeden z badaczy nazwał delikatesami Rzeczypospolitej i jest w tym wiele racji. Teraz miało się to zmienić, ale przyjrzyjmy się jeszcze, co zaoferował sklep przy Ogarnej. Otóż reklamował on, że nadeszła właśnie świeża partia holenderskiej tabaki, a także partia fajansów. Były wśród niej filiżanki, dzbanuszki z najlepszych holenderskich wytwórni.
Dwaj maklerzy, Gutrman i Höxter, oferowali cebule kwiatowe. Można więc było nabyć tulipany, irysy, żonkile i hiacynty. Wydawać by się mogło, że życie toczyło się spokojnie. Jednak to tylko pozory. Wkrótce ta sytuacja miała się dramatycznie zmienić. Podczas gdy ceny, jak o tym wspominałam, stale rosły, płace niekoniecznie. W 1807-1813 roku nie uległy one w zasadzie zmianie. Dniówka czeladnika murarskiego utrzymała się na tym samym poziomie co w XVIII i początkach XIX wieku i wynosiła średnio 45 do 55 groszy. Ale uczniowie tych zawodów dostawali jedynie 20-30 groszy. Jeszcze mniej, po 6 groszy zarabiał tragarz, który w porcie pracował. W szczególnie trudnej sytuacji znalazła się więc ludność, w której wypłaty były właśnie robione w drobnej monecie. Fortuny dostawców, jak to zwykle w takich sytuacjach bywa, pomnażały się nieopisanie. Powodowało to niepokoje społeczne. Tu pokazuję taką scenę właśnie biedoty miejskiej. Dochodziło do licznych kradzieży, ulicznych bójek. W prasie zaczęły się częściej niż to miało miejsce dawniej pojawiać anonse z prośbą o wsparcie materialne i pomoc. Spójrzmy na dwa takie ogłoszenia. Chora, uboga wdowa Elizabeth Tirbach z trójką dzieci znajdowała się w skrajnie trudnej sytuacji. Głód, zimno i brak środków do życia spowodował, że zwracała się o odrobinę żywności i nieco słomy na posłanie. Kolejne ogłoszenie zamieściła rodzina mieszkająca przy Świętojańskiej. Brzmiało ono tak. Rodzina, która dawniej znajdowała się w dostatnich warunkach, dziś tak nisko upadła, że pozostało jej jedynie nieco pościeli. Dlatego prosi o jakąkolwiek pomoc. Trudności nastręczało też leczenie się. Wszyscy gdańscy lekarze zostali wcieleni do armii, wojskowi lekarze. Natomiast RAB zażądał od Senatu, żeby oddelegować w ich miejsce do lazaretów wojskowych lekarzy cywilnych, aptekarzy, chirurgów. Senat sprzeciwstawiał się temu. Twierdził, mamy tylko 12 aptek. Jeżeli damy wam 10 aptekarzy, to co będzie z ludnością cywilną? RAB był nieustępliwy. Koniec końców stanęło na tym, że niektórzy tylko lekarze, chirurdzy i aptekarze zostali oddelegowani, ale sytuacja ludności cywilnej i możliwość jej leczenia była naprawdę katastrofalna. Spójrzmy, proszę Państwa, teraz na inną stronę.
Relacje chociażby Johanny Karoliny Muhl czy Augusty Dering, a także wspominanego wielokrotnie Ernsta Christopha Mixa pokazują świat licznych uroczystości, balów, jakie co tydzień niemal organizowali Francuzi. Na balach wydawanych przez generała Jean Rappa zobowiązani byli bywać wszyscy zamożni obywatele. Jak wspomina żona Muhla, niechętnie przyjmowano wymówki i usprawiedliwiano nieobecność. Chcąc, nie chcąc, trzeba więc było pójść na bal. Chociaż jak zaświadczają jej listy, czyniła ona różne starania od bólów głowy poprzez różne inne wymówki, by pozostać w domu, co uważała za przejaw patriotyzmu. Szczególny charakter miały naturalnie wizyty cesarza w mieście oraz różne oficjalne uroczystości. Do ważnych wydarzeń należało chociażby odsłonięcie w ratuszu głównego miasta w dniu 5 października 807 roku popiersia Napoleona zakupionego przez Gdańsk. Obchodzono też uroczyście rocznicę urodzin, koronacji cesarza. Ta ostatnia przypadała w dniu 2 grudnia i była świętem państwowym. W 1807 roku w grudniu wydano już wielki bal, zorganizowano też iluminację i spektakl sztucznych ogni. Mieszkańcy zobowiązani byli odświętnie oświetlić swoje domy, a w kościołach wszystkich wyznań zorganizowano z tej okazji nabożeństwo. Imieniny cesarza były zawsze pretekstem do tego, by ubodzy zostali przez generała Rappa obdarowani ciepłą strawą i chlebem. Spójrzmy teraz na powitanie żony generała Rappa. Miało to miejsce w końcu lutego 1808 roku. Przybrało to bardzo uroczysty charakter i mamy relacje i wspomnianej już żony senatora Muhla, jak i Augusty Dering, jak to wydarzenie przebiegało. Otóż Madame Rapp została powitana przez kilkadziesiąt młodych dziewcząt z najlepszych gdańskich rodzin już przy Bramie Oliwskiej, gdzie wzniesiono specjalną bramę triumfalną dla niej. Była ona ozdobiona okolicznościowymi napisami oraz girlandą kwiatową. Jedna z panien wygłosiła stosowną mowę powitalną w wspaniałej francuszczyźnie. Droga wiodła przez iluminowane z tej okazji miasto. Na trasie były ustawione kolejne bramy, ostatnia przy Pałacu Gubernatora, czyli dawnym Pałacu Mniszchów na Długich Ogrodach, który tutaj pokazuję. Z tej okazji wydano uroczysty obiad. Wkrótce odbył się także bal w Pałacu Rosyjskim przy Długich Ogrodach. Z tej okazji wnętrza Pałacu Gubernatora zostały gruntownie odnowione na koszt miasta.
Oprócz muzykantów uroczystość uświetniły dzieci przebrane za amorki, wygłoszono na cześć żony gubernatora odpowiednie rymowane utwory, a salę, jak to opisała skrupulatnie panna Döring, oświetlało 40 kandelabrów. Każda świeca woskowa w tym czasie to był majątek. W domach mieszczańskich, jeżeli był świecznik na 4 świece, to był to już zasobny dom, a świecznik u Uphagena na 10 świec, no to było coś, a tu 40 kandelabrów. Następnie sam generał Rapp wydał też uświetniony fajerwerkami bal. Rappowi w Gdańsku rzeczywiście, proszę Państwa, wiodło się dobrze. Miał do dyspozycji pałac utrzymywany na koszt miasta. Otrzymywał za tolerowanie i przymykanie oko na łamanie blokady, a także za pomoc w reprezentowaniu interesów Gdańska przed obliczem cesarza sowite podarki, gotówkę i kosztowności. Wspomnijmy jeszcze, proszę Państwa, o podmiejskiej eleganckiej posiadłości, dworze w Młyniskach, którą przeznaczono dla generała. Zamieszkała tam jego kochanka Julia Betiel. Tam przyszło także na świat ich dwoje nieślubnych dzieci, Hans i córka Adela. Sama posiadłość, proszę Państwa, spłonęła w 1813 roku, dzieląc los wielu siedzib podmiejskich we Wrzeszczu. Te przykłady wskazują, jak wielkie zaangażowanie finansowe i organizacyjne towarzyszyły wszystkim tym uroczystości, a przecież w ciągu kilku lat obecności Francuzów w Gdańsku odbyły się ich dziesiątki. Trwały one nieprzerwanie, proszę Państwa, aż do 1813 roku. Jeszcze w sierpniu 1813 roku z okazji urodzin cesarza oddano salwę armatnie na Cygańskiej Górce. Odbyła się też parada wojskowa, a gubernator wydał uroczysty obiad. Nie zabrakło nawet odpowiedniej iluminacji. 1813. Jak wspomniałam, osoby zaangażowane w sprawy rządzenia miastem były zmuszone stale uczestniczyć w rozmaitych oficjalnych wizytach, brać udział w spektaklach teatralnych, zapraszać goszczących w mieście wysokich wojskowych do swych posiadłości, urządzać tam polowania, wyjeżdżać dla złożenia uszanowania do innych miast, gdzie właśnie przebywał cesarz lub jakiś wysoki dostojnik, wydawać obiady, bale. W zachowanych wspomnieniach znalazły wyraz prawdziwie negatywne opinie na temat tego trybu życia, do jakiego najwyższa sfera Gdańska została po prostu przymuszona.